Sławny discopolowiec nie żyje. Członek zespołu Buffalo oraz Malibu, współtwórca takich hitów jak Milenka, Łukasz Obszyński, znany jako D J Yogas, zginął w tragicznym wypadku drogowym. Do zdarzenia doszło we wtorek, dwudziestego pierwszego stycznia, około godziny czternastej w Werbkowicach, województwo lubelskie. Na drodze krajowej numer siedemdziesiąt cztery między Zamościem a Hrubieszowem. Trzydziestoośmioletni D J prowadził samochód osobowy marki Audi, który z niewyjaśnionych jeszcze przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu i zderzył się czołowo z wojskowym Starem. Ciężarówką podróżowało siedmiu żołnierzy. Jeden z nich został lekko ranny. Był cenionym artystą na polskiej scenie muzyki disco polo. Policja wciąż bada przyczyny wypadku. Przesłuchiwani są świadkowie. Wiadomo, że kierowca wojskowej ciężarówki był trzeźwy.